Witam wszystkich bardzo serdecznie, więc zaczynamy noc drugą i myślę, że w tej nocy moje szczęście się wyczerpie. Podczas gdy, nie wiem, ostatnia noc była spoko, bo, bo gra do, y, po prostu dobrze kod się spisał i po prostu mi mm, nie dał y, zbyt trudnej nocy. Tutaj sądzę, że dostanę jumpscare'a w przeciągu kilku minut. Więc tak, y, również chciałbym powiedzieć, jakim ud-, jako, jak, jaką udręką jest dla mnie ta gra pod względem nagrywania. Tak, o, nagrywam ją na pulpicie. Nagrywam ją za pomocą trybu pulpitu i myślałem sobie też rozdzielczość ustawić na siedemset dwadzieścia p, żeby jako tako działało. Yy, krótko podsumowując, również yy, nie ma nakładki Steam, gra jest taka se, jeżeli chodzi o nagrywanie. Nie dość, że gra trudna, to jeszcze nagrać trudno można. Yy, więc tak, yy, co jest naszym przeciwnikiem w tej grze? Naszym przeciwnikiem jest Bonnie, który chodzi z lewego korytarza pod drzwi i oddycha. Chica, która robi to samo, tylko w prawej stronie. I czasami jest szansa, że zamiast tego, że zamiast yy, siebie wyślę babeczkę, która jest tym samym, tylko po prostu, nie wiem, innym wariantem. Również jest Freddy, którego musimy yy, obserwować, bo inaczej dostaniemy jumpscare'a, jak właśnie teraz dostałem. I jest Foxy, który działa tak, że po prostu wejdzie nam do klozetu, wejdzie nam do szafki i musimy obserwować, czy w jakim, w jakim stanie jest. Po prostu jak w fnaf, fnaf jeden, musimy od czasu do czasu obserwować Foxy'ego, obserwować Freddy'ego, Bonnie i Chica to tacy mniejsze zagrożenie, ale też trzeba ich obserwować, bo mogą nam popsuć całą noc. Troszeczkę tak do wyjaśniałem bardziej, jak Freddy działa. Tutaj się pojawiają Fredziaki, które pewnie widzieliście. I musimy patrzeć, bo inaczej jak zapomnimy e, o nich, to po prostu dostaniemy jumpscare'a od Freddy'ego, który się zmaterializuje. Nie wiem, jak to działa. O, nie wiem, w ogóle nie wiadomo, czy ta gra jest snem, czy naprawdę. Jest tyle teorii nie, nierozwiązanych. Ta gra jest jedną wielką zagadką, jak wspominałem kiedyś. Dobra. No o tym mówiłem. Tutaj jest Fredziak. Jak się pojawią trzy, to musi, to Freddy się zmaterializuje, dostaniemy jumpscare'a. Więc witam was po cięciu. Czwarta rano, jak się udało. Musimy, musimy wszystko patrzeć, żeby się nie ruszyło. Pewnie dostanę... Coś się ruszy, coś wszedło do klozetu chyba. Boję się, że jumpscare dostanę.
Coś wszedło tutaj. Dostanę jumpscare'a. To na sto procent. Dobra. Odwrót. No coś, to coś tu wszedło. Mm, nie, ja się boję do drzwi podejść, bo coś pewnie mi wyskoczy na mordę. A taki dobry bieg miałem. To już mój trzeci jumpscare w tej nocy. Trudna gra, mówiłem wam, że no, że nie poradzę sobie. No, mówiłem wam. Dobra. Jest tu? O, piąta rano, jest. Jest, może mi się uda. Może mi się uda. Jest, jest, udało mi się. O kurde. Nie wiem, co to było za miganie, ale jak, jakoś mi się udało to przeżyć. Dobra, gramy w minigierkę. Trzy dni do imprezy. O, jesteśmy w jakiejś innej tego. O, on cię zostawił tu. On wie, że nie lubisz tutaj być. Jesteś, yy, masz rację. Opró- A, jesteś obok wejścia. Jeżeli dobiegniesz, to ci się uda. Hmm, to jakaś inna lokacja, chyba jakaś pizzeria. O, chyba Golden Freddy jakiś, nie wiem. Dobra, biegniemy, biegniemy. Musimy, że... E, znajdziesz pomoc, jeżeli przejdziesz obok ich. Tam poprzednio pisało, że nie, że jednak się nie udało i uciekaj. No i zostaliśmy złapani. To jest gość w kostiumie. Jutro jest następny dzień i tym oto dobrym cytatem zaczynamy zabawę z pluszczapem. Yy... Była ankieta i wielu ludzi zagłosowało, żebym tak spróbował swoich sił, więc spróbuję. Więc tak, najpierw poczekam dziesięć, ym, dziesięć sekund i zobaczę, czy coś się stanie. O, ruszył się. Myślę, że kolejne dziesięć. Myślę, że teraz... No, kurde. No, myślę, że tak, nie wiem, siedem sekund. Tak nie? No nie, no. Dobra, spróbuję dwanaście sekund. No, no rusza się. No rusza się, ale go nie ma. Próbować. Pewnie mnie zjumpscaruje i... Zobaczmy teraz. Nie. Sorry. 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 Może teraz? Nie. Nie rozumiem tej gry. Ja się boję, że mi... Okej, dobra. Się, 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 nie, się nie rusza. Poczekam chwilę. Chyba... Dobra, zobaczmy, czy teraz.
Dobra, czyli co? Dobra, dobra, poczekam aż dwie sekundy, będę może się ruszy. No nie no. Dobra, teraz, teraz. No i się nie udało, no. I w sumie, jak mówiłem wcześniej, tak bym przewalił te, te, te dwie godziny. Szczególnie, że, że to jest noc trzecia, więc no. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. I w tym następnym odcinku najprawdopodobniej z pięć jumpscare'ów dostanę.